Strasznie stresować.
Dwudziesta druga.
W sensie zaczy...
Koniec!
Koniec! Koniec!
Także, słuchajcie, ja, ja nie wiem, czy wy wiecie tak naprawdę, bo dzisiaj dwa, dwa tysiące złotych ponad zebraliśmy. W sensie, nie wiem, czy wy wiecie, w sensie to jest naprawdę, to jest wypłata Szarego Kowalskiego, nawet pewnie większa trochę. Także naprawdę mega się cieszę, że ten live jakoś tak wypalił.
Nie płacz.
Boże.
Ej, bo będę płakać.
Hubert. Hubert.
Hubert.
Obejrzaj.
O Boże.
Jeszcze,
Jezu.
W każdym razie wszystkim wam bardzo dziękujemy. Nie siedzieliśmy tu na darmo.
ja słuchajcie, jeszcze dotrzymam słowa, założę te osiem stów od siebie. Powiedziałem, że pobiję top donatora o sto złotych, więc w sumie mamy ponad trzy tysiące złotych.
Nie płacz.
Więc naprawdę dzięki wam wszystkim, że byliście. Możecie zasubskrybować, jeżeli to jeszcze nie robicie.
Jeszcze dokładają pieniądze.
Ja się popłaczę zaraz.
Dzięki, Oliwia!
Dzięki.
Także ten. Mam, mam nadzieję, że kiedyś jeszcze zrobimy takiego live'a. Przebijemy jeszcze ten aktualny. Bo naprawdę było fajnie. W sensie było męcząco. Zmęczyłem się strasznie, bo ja wszyscy tutaj, nie?
No.
Także no. trzy tysiące osób na live'ie.
Nice.
W sensie tysiąc łapek w górę, więc pewnie przez live'a się przyjęło około dwadzieścia tysięcy osób. To jest, słuchajcie, naprawdę dużo. No. Także za niedługo wrzucę jakiś film z podsumowaniem wszystkiego. Bo jeszcze nie wiem, czy prowizje zostaną zdjęte z tego, ile jeszcze trzeba będzie pewnie dać na podatki.